Potrzebujemy solidarności, potrzebujemy mocnego stanowiska wobec Rosji, potrzebujemy jeszcze mocniejszych e, e, sankcji.
Panie ambasadorze, jak pan widzi przyszłość relacji polsko-ukraińskich?
Wasz, wasza redakcja, wasz magazyn ma nazwę Wszystko co najważniejsze. Ja powiem, że te relacje widzę wszystko co najlepsze. Jestem, jest, jestem przekonany, że będą bardzo dobre relacje ukraińsko-polskie, ponieważ te relacje, które zawiązują się w czasie walki, są w, bardziej wytrwałe i bardziej mocniejsze.
Rozumiem, a czy Polska i Ukraina mogą budować wspólną Europę?
Na pewno będą tutaj potężnym motorem dla e, Europy całej, dla całej Unii Europejskiej, bo to jest e, dwa dużych potencjała. Potencjał około osiemdziesięciu milionów osób. Także na pewno to będzie potężne e, pojednanie, czy potężny, potężny ośrodek Zjednoczonej Europy.
I czego Ukraina teraz najbardziej potrzebuje od świata i od Polski?
Potrzebujemy solidarności, potrzebujemy mocnego stanowiska wobec Rosji, potrzebujemy jeszcze mocniejszych sankcji i, i wykonania tych sankcji, decyzji, które zostały podjęte. I też potrzebujemy wiary i wiary w zwycięstwo, mocnego ducha w to, że zwyciężymy.